Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Pozwolę sobie dzisiaj ten aceranek poświęcić, odpowiadając na dwa różne pytania, które tak naprawdę właściwie poruszają ten sam temat. Ja bardzo się cieszę, że do mnie piszecie, ale mam tych pytań tak dużo, że czasami musicie poczekać, bo ja nie jestem w stanie na wszystkie pytania odpowiadać, że tak powiem, na bieżąco. Także z góry przepraszam, jeżeli ktoś poczuje się jakoś tam urażony, dotknięty. I druga informacja, nie odpowiadam na pytania, które są chamskie, obraźliwe, w ogóle ignoruję je. Więc jeżeli ktoś ma zamiar w taki sposób się do mnie zwracać, to lepiej, żeby w ogóle tego nie robił, bo szkoda jego czasu, bo ja swojego nie poświęcę. Teraz te dwa pytania. Pierwsze pytanie brzmiało, mogę się tam pomylić w szczegółach, ale taki był sens. Czy katolik, który umarł, a był wierzący, pójdzie na potępienie? Bardzo ciekawe pytanie. A drugie pytanie, może jeszcze bardziej złożone, ale właściwie o to samo. O to samo idzie sprawa. Mianowicie, pytanie brzmiało, czy ludzie żyjący po rozwodzie w nowych związkach małżeńskich będą potępieni? I oczywiście odpowiedź jest i prosta, i skomplikowana. Dlaczego jest prosta? Ano dlatego, że to, czy człowiek jest potępiony, czy nie, nie zależy od tego, czy jest katolikiem, protestantem, prawosławnym, buddystą, czy kimś tam jeszcze, ale dlatego, że nie uwierzył Jezusowi Chrystusowi. Tak samo człowiek żyjący w powtórnym związku małżeńskim, ja rozumiem, że jest to związek małżeński zawarty przez człowieka, który był niewierzący wcześniej. No i chyba dalej jest niewierzący, ale tego nie wiem. Również w takim przypadku nie dlatego ludzie są potępieni, że drugi raz wzięli ślub, mówiąc kolokwialnie, tylko dlatego, że są niewierzący, czyli nie wierzą Jezusowi Chrystusowi. To jest jedyny powód, dla którego ludzie są potępieni. Nie ma żadnego znaczenia, czy ktoś jest złodziejem, czy ktoś jest rozwodnikiem. Nie ma żadnego znaczenia, czy ktoś jest mordercą, czy to jest katolik, jeżeli ktoś przyjmuje, że to jest jakieś obciążenie. To wszystko nie ma żadnego sensu. Musimy rozumieć, że po pierwsze, zbawienie, jakie otrzymujemy, jest aktem łaski, którą Bóg okazuje temu człowiekowi, któremu okazać zechce. Nie mamy zbawienia ani poprzez spowiedź jakąkolwiek, ani poprzez sakramenty, To są oczywiście najdelikatniej rzecz ujmując złudzenia, którymi niektórzy chcą żyć, a niestety Kościół rzymskokatolicki, mówi tutaj o całej konstrukcji tego kościoła, o jego księżach, biskupach, no niestety oszukuje ludzi. No. Powiem więcej, tam są ludzie, którzy wiedzą, że to jest nieprawda. Powiem więcej, ja nawet znam takich ludzi. Nawet miałem okazję rozmawiać z takimi ludźmi. Mówię tu o zakonnikach. Oni wyraźnie powiedzieli, my znamy prawdę, ale my nie możemy ludziom powiedzieć tej prawdy, no bo ci ludzie nas zabiją, dosłownie powiedzieli, zabiją, jak się dowiedzą, że to wszystko, co związane z Marią na przykład, to są wszystko kłamstwa. Ja niczego teraz nie wymyślam. Udowadniać nie mam zamiaru niczego nikomu. Dzielę się tylko tym, co sam wiem i dlatego mówię wam, są księża i biskupi katolicy, zakonnicy, zakonnice, którzy znają prawdę. Co z tą prawdą robią? No, wielu z nich opuszcza Kościół rzymskokatolicki. Nie wiem, czy wszyscy, bo przecież nie śledzę ich losów. No ale tak to jest. Zbawienie, jak powiedzieliśmy wcześniej, jest z łaski. Bóg okazuje je temu, komu chce, a jak to zbawienie przebiega, jeśli już w ogóle mamy to jakoś opisać? Ano, człowiek zbawiony musi najpierw usłyszeć Ewangelię. Usłyszeć. Czyli musi być ktoś, kto tę Ewangelię będzie mu głosił. I tu jest bardzo ważna rzecz. Cały list do Galacjan jest poświęcony w szczególny sposób temu problemowi. Nie chodzi o to, żeby człowiek usłyszał jakąś tam Ewangelię. Nie chodzi o to, żeby człowiek usłyszał Ewangelię wymieszaną z jakimiś innymi naukami, na przykład z naukami Starego Przymierza, ale chodzi o Ewangelię Jezusa Chrystusa. Dlaczego to ma takie znaczenie? Dlatego, że sam Jezus powiedział, że Jego słowo, Jego, Jezusa słowo darzy życiem. A więc jeśli aplikujemy słuchającemu słowo Ewangelii Jezusa Chrystusa, to można powiedzieć, że oferujemy mu życie. Może to brzydko brzmi, no ale żeby było wszystko jasne. Oferujemy mu życie. I jeśli człowiekowi głosimy Ewangelię plus Stare Przymierze, albo Ewangelię plus filozofia, jakakolwiek, albo Ewangelia plus teologia katolicka, albo Ewangelia plus sakramenty, i tak długo można ciągnąć. Czasami tych plusów jest więcej jak Ewangelii, no to wtedy temu człowiekowi nie głosimy słowa życia i on nie może być zbawiony, bo w co on uwierzy?
On uwierzy po prostu w to, co słyszy, a więc jakąś dziwną mieszankę, która nie przynosi życia, ale przynosi śmierć. Dlatego słuchajcie Słowa Bożego. No jak to rozróżnić, jak ktoś pierwszy raz słyszy? No to jest istotne pytanie i sam się w tej chwili zastanawiam, jak powinni chronić się ludzie przed fałszywą Ewangelią. I tutaj bardzo ważna sprawa. Nikt, nikt, kogo Bóg nie chce zbawić, nie będzie chciał słuchać Ewangelii. Więc jeden problem mamy z głowy. Wśród tych, którzy słuchają Ewangelii, słuchają jej z zainteresowaniem, są ci, których Bóg sobie wybrał. Ważne jest, abyś słuchał, co się do ciebie mówi. Ale najważniejsze jest, abyś zobaczył, czy twoje serce chce przylgnąć do Jezusa. Nie do Kościoła, jakiegokolwiek, czy to katolickiego, czy protestanckiego. Człowiek idzie za Jezusem, nie za Kościołem. Do Kościoła jest dołączony jako człowiek już zbawiony. Nikt, kto głosi, nie może głosić w taki sposób, aby siebie uczynić tym mistrzem, którego należy słuchać. Niedawno pewien człowiek publicznie powiedział: przyjedziecie i ja was będę nauczał. No, to już jest, właściwie ten człowiek już jest na skraju upadku, więc mi go bardzo żal. Ale jak słyszycie takie rzeczy, to noga odwrócić się powinna i w drugą stronę dyla jak najszybciej. Każde nauczanie ma prowadzić nas do Jezusa. Do Jezusa. Masz uwierzyć Jezusowi, nie kaznodziei. Masz oddać swoje życie Jezusowi, nie kaznodziei. Masz ofiarować siebie samego Jezusowi, a nie kaznodziei. Pamiętaj o tym. Jeszcze jedno, jeżeli ktoś ci głosi Ewangelię, a na końcu chce od ciebie pieniędzy, to mu nie wierz i uciekaj od niego, bo to jest oszust i kłamca. Pan Jezus powiedział, darmo wzięliście, darmo dawajcie. Jeżeli w jakiś sposób zostaniesz później przyłączony do Kościoła, to oczywiste jest, że weźmiesz też i współodpowiedzialność za ten Kościół, także w dziedzinie finansowej. Ale to jest zupełnie inna sprawa. Zupełnie. Kiedy już trafisz do Kościoła, to zobacz, na czym opierają ludzie swoje kazania. Jeżeli widzisz, że używają Biblii, to możesz być spokojny. Ale jeżeli jej nie używają, albo co gorsza, używają jakieś książki, no to ja bym z takiego kościoła uciekał, bo robi się niebezpiecznie. Kiedy już usłyszysz Ewangelię i uwierzysz tej Ewangelii, to jest ważne, uwierzysz. Co znaczy uwierzyć? Uwierzyć w każde słowo, które zostanie powiedziane przez Jezusa, zostało powiedziane, zapisane przez Jezusa Chrystusa. Każde.
Kiedy on mówi na temat małżeństwa, wierzę. Kiedy on mówi na temat stworzenia świata, wierzę. Jeżeli nie wierzysz, że Bóg stworzył świat w 6 dni, to nie wierzysz Jezusowi, bo Jezus potwierdził to. I od takich ludzi też uciekaj. Bo jeżeli oni w część nauczania Jezusa nie wierzą, no to cię sprowadzą wcześniej czy później na manowce. Jeśli już uwierzysz każdemu słowu Jezusa Chrystusa, to raczej możesz być pewny, że Bóg przyszedł do ciebie z nowym narodzeniem. A kiedy się na nowo narodzisz, jesteś zbawiony i masz Ducha Świętego. To jest wszystko. Czy jesteś w drugim czy w piątym małżeństwie, to jest zupełnie nieistotne. Z punktu widzenia zbawienia to jest nieistotne. Z punktu widzenia konsekwencji, jakie ponosisz w swoim życiu, to oczywiście ma znaczenie. Warto byłoby, gdyby taki człowiek, zanim przyjmie chrzest na potwierdzenie tego, że uwierzył Jezusowi Chrystusowi, porozmawiał w tej sprawie z kimś, komu zdążył w tym czasie zaufać. Wierzącemu oczywiście. Bo są pewne konsekwencje, są pewne decyzje, które czasami trzeba podejmować. Właśnie dlatego, że to małżeństwo jest, jak powiedziałem, drugie, trzecie, piąte. No, ludzie mają niesamowicie pokręcone życie czasami. To, że ktoś był przez całe życie katolikiem, czy prawosławnym, czy protestantem, to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ on wtedy, kiedy uwierzył, to od tego momentu stał się uczniem Pana Jezusa. I to jest ważne. A to, co było wcześniej, nie ma znaczenia. Oczywiście, jeśli ktoś był złodziejem, bandytą, siedzi w więzieniu, a nawrócił się, no to jego stare grzechy mają znaczenie, bo ponosi ich konsekwencje, chociażby w postaci wyroku, który musi odsiedzieć. Ale pamiętaj, to nie jest przeszkoda, to, że siedzieć w więzieniu, to nie jest przeszkoda do tego, żeby być zbawiony. Myślę, że tak oględnie, w miarę precyzyjnie odpowiedziałem. Natomiast zawsze ważne jest, żeby z osobą, która ci głosi Ewangelię, nawiązać jakąś bliższą relację, porozmawiać o wielu sprawach, zadać pytania, jeżeli mamy do tej osoby zaufanie. To jest ważne. Bo jak nie mamy, to raczej nie ma co się silić na jakieś niepotrzebne dyskusje, bo one nic nie przyniosą. Mam nadzieję, że odpowiedź może nie tyle będzie satysfakcjonująca, ile wyjaśnia po prostu tym, którzy zadali pytanie, no wszystkie kwestie. Myślę, że wszystkie. Kochani, niech was Bóg błogosławi. Amen.
Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.